Stoły były łamane, krzesła były rzucane, krew została przelana. Za nami największa gala roku od All Elite Wrestling. Z tej strony Sicario, a to jest omówienie All In Wembley Stadium dwa tysiące dwadzieścia cztery. I klasycznie, zanim powiem coś o gali jako o całości, to kilka słów o każdym meczu. Z góry zaznaczę, że postaram się, żeby ten materiał jak zwykle był raczej krótszy niż dłuższy, no ale że z racji, że to jest po prostu omówienie pay-per-view od A E W, no to jak się domyślacie, trochę tego generalnie jest. Mm. I tak na opening poszło starcie o mistrzostwa, które są po prostu martwe od jakiegoś roku, czyli mistrzostwa Trios. Fakt, że był to ladder match, dodał tu kolorytu i czysto ringowo walka była naprawdę na bardzo <laughs> dobrym poziomie. Smutne jest trochę to, że te pasy to taki zapychacz dla zawodników, na których nie ma pomysłu, bo nadal myślę, że takie House of Black mogłoby trzymać dowolne trzy pasy w A E W, wliczając w to Mistrzostwo Świata. Ale <laughs> chyba nic nie zwiastuje wiosny dla tej dywizji. Ku uciesze publiczności Pac oraz chłopaki z B C C zdobywają tytuły. Mm. Fajna walka na rozgrzewkę dla widza, niestety wynik nikogo za bardzo nie obchodził. I wiecie, gdy ludzie krytykowali to, jak y, The Elite y, miało serię meczów z Death Triangle o te tytuły, no nie wiem, komuś mogło się to podobać, komuś nie, bo było za dużo spotów, ale co by nie mówić, wtedy te tytuły naprawdę wyglądały jak prawdziwe tytuły. Teraz niestety to takie trzy pasy po prostu, które ktoś musi trzymać, żeby, żeby na stronie głównej A E W się to zgadzało. sześć na dziesięć, taka moja ocena dla tego starcia. Mm. I tak jak ostatnio puściłem wyraźny rant na brak turnu Mariah May, tak szybko okazało się, że niepotrzebnie T K poszedł w turn po zwycięstwie w Owens Cup zamiast po meczu Toni Storm z Miną Shirakawą i chyba też wyszło ok. Publiczność reagowała bardzo żywo, przez co walkę oglądało się po prostu dobrze. Yy, I co tu dużo mówić, fajne, brutalne starcie, w którym widać, że panie miały sobie dużo do pokazania w ringu. Yy, Mariah May mistrzynią, nową mistrzynią, w pełni zasłużenie i w dodatku w pełni heelową mistrzynią. I to jest chyba coś, co chcę zobaczyć od A E W w najbliższych miesiącach. Idźmy w totalnie face'ową Toni Storm. Bez żadnych heelowych zagrywek, żadnego tweenerowania, żadnego, nie wiem, żadnych interwencji ze strony Luthera. Niech Toni po prostu będzie wyraźnym face'em dla wyraźnie heelowej Mariah May. Na minus brak interwencji Shirakawy. Z jakiegoś powodu żadna pań nie wtrąca się w swoich meczach, a wielce prawdopodobne mimo wszystko, że Japonka będzie jednak miała coś do pokazania w nadchodzącym panowaniu May.
Także za samą jej obecność duży plus ode mnie, za to, że w ogóle była na tych trybunach, co jednak wskazuje, że coś tam może się podzieje w przyszłości. Eee, ocena siedem na dziesięć i naprawdę bardzo dobrze ogląda się te kobiece mecze A E W, kiedy publiczność reaguje tak, jak reagowała ta na stadionie na Wembley. Dobrym zwyczajem już yy, pominę walkę Chrisa Jericho. Powiem tylko, że Hook z tym pasem F T W to chyba taki efekt tego, że od jakichś dwóch lat nie ma na niego planów i, i chętnie zobaczę, jak jakiś ciekawy pomysł wreszcie na tą postać się pojawi. Bo nadal uważam, że dla takich zawodników jak Hook, którzy niekoniecznie mają i niekoniecznie chcą mieć taką idealną, wiecie, atletyczną budowę w stylu W W E, jakby nadal uważam, że dla Hooka A E W jest idealnym miejscem do tego, żeby mieć jakąkolwiek karierę yy, i zrobić jakąkolwiek rozpoznawalność, także trzymam kciuki i mówię, no niech tylko pojawi się po prostu jakiś ciekawy pomysł. dwa na dziesięć za tą walkę yy, i to tylko za suplex Taza w końcówce. Yy, mecz o mistrzostwa tag teamów to chyba najlepszy przykład, yy, w jak ciężkiej dupie jest ta dywizja. No, powiedzmy sobie szczerze, ten mecz polegał tylko na tym, że to największa gala roku, więc trzeba wcisnąć F T R versus Young Bucks. Ale wait, to było już rok temu, więc dodajmy jedyny tag team, który jest jakkolwiek over, czyli The Acclaimed. No i chyba trzeba powiedzieć, że poza tą trójką mm, duetów nie ma <laughs> aktualnie w A E W jakiegokolwiek tag teamu. Co więcej, to właśnie Caster i Bowens wydają się sensowniejszą opcją na nowych mistrzów niż takie F T R. No tu chociaż jest cień historii przeciwko tym Bucksom w ostatnim czasie. Mm. Z plusów to gdy na wejściu usłyszałem Maxa Castera rapującego o przyrodzeniach jego rywali, to zaśmiałem się i stwierdziłem, że jednak obejrzę tą walkę. Bracia Jackson oczywiście nie oddają na razie pasów, władza nowego The Elite nadal trwa, ale o samym bookingu tej dywizji nie można powiedzieć niestety nic dobrego. Mm. W kwestii starcia to tutaj panowie nie pokazali nic nowego, a emocje były mniejsze niż rok temu. No i stąd właśnie moja ocena, czyli cztery i pół na dziesięć. To chyba, to chyba odpowiednia nota.
Wielką niewiadomą pozostawał Casino Gauntlet match o shota na Mistrzostwo Świata, przy czym cały sens tej walki, cały sens feudu w A E W wskazywałby na to, że zwycięzca powinien być tu jeden i powinien być nim Adam Page. No i wtedy do meczu weszli Christian Cage i Luchasaurus. Mm, Christian ze wszystkich ludzi wygrał to starcie. Nie wiem, czy to jakiś dziwny dream match po prostu, żeby heelowy Cage zmierzył się z Danielsonem, ale to po prostu nie powinien być on, tak jak nie powinno być w tym starciu Jeffa Jarretta, ale też daruję sobie komentarz. No, co do samej walki, to bardzo udany debiut w federacji zaliczył Ricochet, pokazał się fajnie i mm, myślę, że fakt, że starcie nie wygrał, raczej niewiele tu zmienia. A oprócz tego gratka dla publiczności w postaci Nigela McGuinnessa i naprawdę wszystko byłoby świetne w tym meczu, gdyby nie wynik. sześć na dziesięć. Po tym starciu czekał nas creme de la creme. Ewidentnie najważniejsze i najgłośniejsze starcie na tej gali spokojnie mogłoby main eventować. Mowa oczywiście o starciu Maxwell Jacob Friedman kontra Will Ospreay. I jak to w A E W bywa, każdy feud Maxa ma nienaganny storytelling i build, więc klasycznie było to lepiej zbudowane starcie niż choćby mecz o Mistrzostwo Świata. I to też miał być duży moment dla publiczności, duże zwycięstwo ich pupila, wygrana dobra nad złem i tak też się stało. Will Ospreay wykonał też wyczekiwanego Tiger Drivera i odzyskał pas, który na nowo będzie teraz znany jako International Championship. Starcie było krótsze i nieco wolniejsze od tego pierwszego na Dynamite, ale tutaj nie mam zastrzeżeń, oboje pokazali i tak dlaczego aktualnie to jedni po prostu z najlepszych na świecie. dziewięć na dziesięć. Mm, najtrudniejszą i najgorszą robotę do wykonania dostały niestety Britt Baker i Mercedes Moné. Stara zasada mówi, że po takich meczach jak ten Ospreaya z M J F-em publiczność potrzebuje przerwy i w taką przerwę to <laughs> starcie się zamieniło. Ludzie byli zmęczeni, na trybunach było cicho, a też jakieś wybitne starcie to nie było. Mercedes broni, chyba idziemy dalej z tą rywalizacją i dobrze, bo jeśli Mercedes ma być heelem, a mamy już heelową mistrzynię Mariah May, to chyba nie ma po co pchać ją w ten główny obrazek. Niech Moné, nie wiem, daje dobre walki, Britt dobre proma i jakoś to będzie do tego All Out. Moja ocena pięć na dziesięć. W przedostatniej walce dostaliśmy natomiast coffin match o pas T N T między Jackiem Perrym i Darbym Allinem. I czegoś mi brakło w tym starciu. Na pewno rzuciło się w oczy to, że trwało ono najkrócej, bo tylko dziesięć minut, natomiast mam dwa duże problemy z tym meczem. Po pierwsze, czemu wpychamy Darby'ego w pas T N T, jeśli wywalczył on shota na Mistrzostwo Świata na Grand Slam?
I po drugie, znowu kompletnie niepotrzebny segment, gdzie Young Bucks chcieli podpalić trumnę wraz z Darbym. Jakby serio bawimy się w podpalanie, nie wiem co z ludźmi, którzy przeżyli jakąś traumę przez pożary, zwłaszcza że to Stany Zjednoczone, więc to raczej dosyć częste. Jakby na, naprawdę mamy udawać, że podpalanie nieprzytomnego faceta jest okej. No na szczęście obyło się bez tego, bo całość uratował Sting pojawiający się i ratujący Darby'ego, ale no, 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 no nie dam temu więcej niż trzy i pół na dziesięć, a gdyby nie kombinowanie, to mogłoby być spokojnie sześć na przykład. O walce wieczoru można powiedzieć natomiast dużo złego, ale na pewno nie to, że była to zła walka. Danielson był jednak sporym faworytem przez to, że postawił karierę na szali i to właśnie na Danielsona postawiło A E W. Stało się to, co ludzie chcieli zobaczyć już dawno temu. Bryan Danielson mistrzem świata A E W. Tony Khan ma poważny problem z tym pasem, bo przez swój booking popsuł totalnie panowanie Swerve'a, a jedyne osoby na tyle over, żeby trzymać to złoto poza nim, to M J F oraz Will Ospreay, którzy są zajęci sobą. Tak więc postawienie na zawodnika, który ogłasza głośno, że chce iść na emeryturę, było nieco ryzykowne, ale mimo wszystko uważam, że finalnie okazało się, że to całkiem dobry pomysł. Swerve niech jakoś się odbuduje bez tego pasa, niech Bryan da nam wszystkim trochę radości przed emeryturą. Yy, I co by nie mówić, jednak ten, ten obrazek, gdzie po prostu Danielson faktycznie stał otoczony całą swoją rodziną z tym, z tym pasem mistrzowskim, jednak zrobił dobrze na serduszko. Od strony ringowej nie czepiam się tu niczego, bo wa- walka jest warta obejrzenia wszelkich powtórek. dziewięć na dziesięć za ten main event, głównie za widok Bryana z pasem, ale jednak. Mm. Tak więc kilka słów podsumowania. A E W All In dwa tysiące dwadzieścia cztery pokazało nam dużo rzeczy. Masę dobrego wrestlingu, ale i bardzo dużo problemów, które ma ta federacja, no bo to nawet nie były problemy stricte tych walk, tylko po prostu <laughs> problemy wynikające z bookingu Tony'ego Khana. Jak chociażby dywizja Trios, y, oraz Tag Team, gdzie widać, że to prosi się o ratunek i ta gala tylko pogłębia to wrażenie. Trochę losowy zlepek ludzi zdobywa pasy Trios. Christian Cage wygrywający Gauntlet, beznadziejne feudy Chrisa Jericho, brak buildów tam, gdzie są one konieczne, jak w przypadku Swerve'a. A wielki transfer jak Okada nie broni nawet swojego pasa, bo mistrzostwa kontynentalnego mogłoby po prostu równie dobrze nie być.
Dużo bałaganu, bo zdecydowanie za duży roster. Dużo fuck-upów do naprawienia i dlatego mam takie mieszane uczucia względem tego pay-per-view. Po zsumowaniu ocen wychodzi nam pięćdziesiąt jeden na dziewięćdziesiąt punktów, czyli jakieś trzy gwiazdki. Myślę, że tak jak podciągnąłem oceny SummerSlam, które mi się nie podobało, to tutaj też podciągnę tak do trzy i pół gwiazdki, bo oglądało się to naprawdę przyjemnie. Yy, natomiast jedyne problemy to były takie problemy natury logicznej, czyli właśnie kto wygrał, co się, co się po prostu działo w meczu, co się działo po meczu, czy czegoś nie było za dużo. Natomiast sama gala naprawdę była jako całość bardzo przyjemna do oglądania, dlatego też yy, ocena jej jest po prostu trochę ciężka, no ale powiedzmy, że te trzy i pół gwiazdki to jest jako taka moja ocena. Swoją ocenę możecie natomiast zostawić w komentarzu. Oprócz tego zachęcam do lajka lub suba. Mówił dla Was Sicario. Do usłyszenia. Hej!